ósmego grudnia bieżącego roku przy Oleskim Szpitalu oddano uroczyście lądowisko dla śmigłowców Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Teraz pacjenci z powiatów oleskiego i kluczborskiego wymagający skomplikowanego leczenia będą bezpiecznie transportowani do specjalistycznych szpitali. Chodzi tutaj głównie o urazy czaszkowo-mózgowe, kręgosłupa i oparzenia. Inwestycja kosztowała milion dwieście tysięcy złotych. Zdecydowana większość tej kwoty pochodziła z dotacji unijnych przyznanych przez Ministerstwo Zdrowia. Oleski Z O S dołożył około dwieście tysięcy złotych. Lądowisko w Oleśnie to jedno z trzech tego typu w województwie. Wcześniej takie lądowiska powstały w Opolu i w Nysie.
Oczywiście otwarcie lądowiska po trzydziestu latach, bo w osiemdziesiątym pierwszym roku mieliśmy otwarcie szpitala, tego tutaj, którego widzimy, i również było lądowisko, ale to lądowisko nie spełniało już żadnych warunków, tych nowoczesnych, unijnych, a więc w związku z tym musieliśmy przebudować.
Tylko y, dodam do tego, co już tutaj pan starosta powiedział, że jak się ma tyle lat, co ja, czy trochę więcej niż pięćdziesiąt, i się y, uczestniczy w otwarciu takiego lądowiska, mieszka niedaleko tego lądowiska, to jakoś człowiek zaczyna się pewniej czuć, że jak nastąpi kryzys, to zawsze zdążymy. I to jest chyba najważniejsze, że to będzie służyło ludziom, a zwłaszcza ratowaniu zdrowia.
Szanowni Państwo, to bardzo fajny dzień dzisiaj, bo mimo pogody bardzo dobrze, że, to, że tutaj się spotykamy, bo tego lądowiska brakowało. Jeszcze półtora roku temu, jak byłem na spotkaniu w Ministerstwie Zdrowia, województwo opolskie w ogóle było pozbawione jak, jakiegokolwiek lądowiska. E, rok temu w mrozie otwieraliśmy lądowisko przy W C M-ie w Opolu, czyli centrum e, województwa. W tym roku jesienią było otwarte lądowisko wyniesione w Nysie, czyli na południu województwa, i tej północy brakowało i to jest dopełnienie. Dzisiaj możemy powiedzieć, że województwo opolskie jest bezpiecznym całkowicie województwem, tylko żeby jeszcze te śmigłowce chciały do nas lądować. To jest zadanie na, na jutro. Na razie mamy lądowiska i bardzo się cieszę z tego. Dziękuję.
Tak do końca?
Nie, tak po trochu.
Nie, nie. O, o. Obok, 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 będą paczki. To nie, ten to każdy po kawałku sobie weźmie.
Proszę, panie dyrektorze.
Teraz już się stanie.
Ostatecznie.
To
Ci, którzy będą korzystali z tego miejsca dla ratowania zdrowia i życia swoich bliźnich, chętnie śpieszyli na pomoc chorym, zaginionym i znajdującym się w niebezpieczeństwie. Niech radują się wdzięcznością swoich odnalezionych i uratowanych braci i całym sercem starają się Tobie służyć. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmocnego.
Niech stąpi na was na to miejsce w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.